Cześć w kolejnym odcinku. Dziś, jak dla mnie, znów nietypowo, czyli składanie komputera stacjonarnego z tych oto tutaj podzespołów. Także szybka akcja, zrobimy to wszystko na timelapsie. Trzeba z tego wszystkiego zrobić kompa. A co tutaj jest? Fajna grafika Radeona, fajny, mocny procesorek, to jest Ryzen 7, już nie pamiętam, 5800X, o, tu zresztą jest napisane. No trochę gratów, szybki dysk, dysk dodatkowy, 32 GB RAMu, fajna płyta główna z możliwością rozbudowy. Upychamy to, i dosyć mocny zasilacz. Niektórzy mówią, że jakaś tam słaba, słaba seria, ale ja osobiście używam go u siebie już ponad 2 lata i śmiga super. Także z tego robimy kompa. Ja to robię w ogóle jeszcze pod choinkę, wy to widzicie już w nowym roku. Jak zresztą chyba już puszczałem materiał z podobnej akcji. Też jest robiona końcem grudnia, a emitowana gdzieś tam później, później. Nie wiem, kiedy uda mi się to zmontować, ale pokażę Wam to, bo to w sumie dla mnie nie jest codzienność, bo się tym nie zajmuję, ale poprosili mnie znajomi, złóż komputer i składam.
Z grubsza ogarnięte, nawet nie z grubsza, tylko po prostu ogarnięte. Jeszcze jakieś tam delikatne prace nad ułożeniem przewodu, żeby jak najmniej było je widać. Te są kolorowe, nie podoba mi się to, ale... No i tu jest taki podwójny, ale jak będzie ciemność i tu się będzie coś tam świeciło na kolorowo, to będzie zwracało uwagę. Tu zamontowane są dwa dyski NVMe, ten jako dysk główny, najszybszy na PCI Express wersji czwartej. Tu już jest PCI Express trójeczka, to jest 1 terabajt, po prostu magazyn danych. Procesor był bez radiatora, więc jest osobny. Zasilacz widzieliście modułowy, dużo przewodów da się wpiąć, nie trzeba ich od razu mieć, więc jest większy porządek.
Tutaj to są tylko przewody z obudowy. A z zasilacza jest tylko raz, dwa i trzy. Tu też oczywiście jeszcze będzie uporządkowanie i odpalamy. No i gotowe. W sumie wyszło tak fajnie, nie jakoś z pompą, przynajmniej z zewnątrz, bo w środku to wiadomo, blisko. O, nie działa. Oczywiście, że nie działa, bo Mind Power. I teraz uwaga. Tu jeszcze oczywiście to, ale to już klient sobie sam zerwie. Właśnie grafika mówi, że nie ma nic podpiętego, ale działa. Z przodu świeci tylko to, co przebija przez ten. Powietrze wszędzie pracuje w odpowiednią stronę. Będzie Pan zadowolony. Jeszcze tylko oprogramować i test wydajności. No i widać, że tak to wygląda, jak to wygląda. Wynik w 3D Marku, takim darmowym jakimś tam całkiem niezły. Nie najgorszy, nie najlepszy, ale za tą kasę wystarczający. Na dziś się żegnam. Jeżeli są jakieś pytania do serwisu, piszcie maile, piszcie na Messengera. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Wszystko w miarę możliwości. Dziękuję za uwagę, dziękuję za dziś. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.